No co jest? Chodź tu, gałganie. Chodźcie tu, gałgany. Nie, no to jest bez sensu, no. A. No co jest? Gdzie wy? Hmm. No kurczę, nie wierzę, no nie da się im. No co jest do cholery? No ta dupa. Ech. Chodź tu. Dawaj na blisko, Cwelu. No co jest? Aż tak bardzo nie potrafię celować? Czy ten celownik jest taki słaby? No co jest? No i jest teraz gdzieś Vortiguan. No i e, super. No i walić to! Ja pierdzielę. Zaraz włączę God Mode'a i się skończy.
Dawaj tu ćwoku. Dawaj, dawaj, dawaj. No co jest? No nie mam ammo! Ja pierdzielę. No nie ruszaj się, chłopie. Mm. Super. Aha, aha. Fajnie. E, to tak, e, jak sprawa wygląda? E, ogółem zapomniałem wznowić nagranie, przez co... Mm, e, przez co nie widzieliście tego, jak tamten level przeszedłem. Sora. A jak ten będę nagrywał Black Mesa, to zobaczycie ten moment, bo mm, przechodziłem dość to długo i zajęło mi to więcej czasu niż myślałem. I myślę, że to będzie dobry moment, żeby zakończyć chyba przez ostatni odcinek. Albo wiecie co, przejdźmy jeszcze trochę dalej. Z- Tutaj z, z tego co wiem, to są strażnicy Xen. Znaczy ci, no wiecie kto. Dobra, dwóch za nami. Pamiętam ten moment. Bo ogółem mm, Half-Life'a to i to trochę dawno, ale to nie oznacza, że nie pamiętam. Więc no. O nie.
I to nie jest tak, że ich nie potrafię trafić, tylko oni są na dwa razy. Trzeba po prostu oczekiwać na ten moment, gdy oni będą stać. Bo tak to nie ma sensu. Znaczy są szanse, żeby ich trafić oczywiście. Nie? Em, lecz to trochę zajmuje. O w dupę, o w dupę, o w dupę, biegnij, biegnij. Zapomniałem o nim, że on tutaj będzie. Właściwie do czego oni są w ksen? Bo jakby oni chyba nic tutaj nie złowią. Albo nie wiem. Nie wiem, nie znam się tak. Nie jestem jakiś... O nie, o nie, o nie, tam nie idę. Tam nie idę, boli, boli cię. <laughs> Dobra, biegnij. Po prostu trzeba go wymawno... Wymanoro... Wymaro... Po prostu ominąć go. Ała! Chodź tu. Dawaj. E, tutaj jeszcze jest to. Ym, weźmiemy sobie to na p- przyszłość. Uaa! Myślałem, że spadnę. Ale się tak nie stało na szczęście. No, a myślę sobie, że to będzie dobry moment, żeby zakończyć odcinek. E, teraz mm, trochę dłuższy, żeby tam, no wiecie.
Co to było? Dobra, nieważne, po prostu mówię elo elo, do zobaczenia w ostatnim odcinku chyba. Bye.